Witajcie, kochani, witajcie. Jest jeden z tych programów, które niechętnie robię, ponieważ nie są to wesołe wiadomości. Pozytywne na tyle, że pokazują prawdę, no i tej prawdy będziemy wykrywać coraz więcej. Właśnie dzisiaj, jak widzicie nawet datę, 23.05.23. Bardzo silne numery, które mogą nawet spowodować jakieś zmiany. Jest to ważny dzień, ważny termin. Co się takiego wydarzyło? Trzeba tutaj by było na chwilkę wrócić do mojego poprzedniego zdjęcia, które trzeba otworzyć. A mianowicie zaczęło się od Pensylwanii. Rok 2018. 900 stron raportu, ja pamiętam, nawet zrobiłam program na ten temat. 301 księży z Kościoła katolickiego, ponad 1000 ofiar, czyli dzieci, wobec których księża mieliby dokonać przemocy seksualnej. Było to bardzo szokujące, pamiętam, a nawet dla mnie samej, nigdy się czegoś takiego bym nie spodziewała. No i ponad 1000 ofiar, czyli nieletnich dzieci, czyli dzieci, osób nieletnich, może tak powiedzieć, przez okres 70 lat i dotyczyło 6 diecezji. Okej, to się wydarzyło wtedy. Z czym mamy dzisiaj do czynienia? To jest kolejny raport. Tu macie prokuratora generalnego ze stanu Illinois, który to ogłosił. Zanim zaczął mówić, widać, że jemu to bardzo trudno samemu przyszło, ponieważ usprawiedliwiał się na początku, że w ogóle jego matka pochodzi z Haiti, jest to bardzo katolicka wyspa że matka chodziła do kościoła, czyli była praktykującą katoliczką i co wieczór się modliła, a on sam z żoną wysłali dzieci do szkół katolickich. Więc jak najbardziej wierzyli zawsze w tę instytucję. I sam był świadkiem, dodaje, ile dobrego ten Kościół katolicki zrobił dla środowiska. Więc nie tylko negatywne, ale oczywiście Kościół katolicki ma i swoje dobre strony, dobre uczynki. Ale także właśnie tu podkreślił, jak ogromnie jest istotnym, by mieć zaufanie do Kościoła katolickiego i do księży. Kiedy to w 2018 roku zaczęto dochodzenie, tak na poważnie, w Pensylwanii, no nie zaczęło, ogłosili już swoje dochodzenie w Pensylwanii. Tak i stan Illinois zaczął przyglądać się w 2018 roku bliżej, zaczynając dochodzenie w sprawie przemocy seksualnej wobec dzieci przez księży w 6 diecezjach stanu Illinois, w tym Chicago. No i co ustalili? Nie wiem, na ile tutaj będzie to widziane, ale i tak pokażę, bo to mam. Otóż 451 katolickich kleryków, jak to on nazywa, księży jednym słowem, czy braci religijnych. Ja naprawdę nie potrafię wam dokładnie powiedzieć, co to nawet oznacza. I 1997 ofiar, czyli dzieci. Z tych 6 diecezji stanu Illinois, które były ofiarami przemocy seksualnej wobec nich. To działo się przez 70 lat. I już mówi ten prokurator generalny z Illinois, że no niestety wielu, wielu osób, nawet z tych 451, no przepraszam, Z powodu przedawnienia sprawy wiele z tych dzieci nigdy nie ujrzy sprawiedliwości. Byli ci, którzy wykorzystywali niewinne dzieci i byli ci, którzy to ukrywali. Raport zawiera 700 stron. I tu chyba miałam takie zdjęcie, które pokazuje, jak on ten raport trzyma w rękach. Nie wiem, czy będę to miała. Widzę, że niekoniecznie mam. Więc w pewnym momencie wziął w ręce ten raport i mówi, tak jest, jest no, spora książka, 700 stron. W 2018 roku, dodaję, zaczęło się dochodzenie w tej sprawie, ponieważ zgłoszono 103 przypadki przemocy seksualnej wobec dzieci przez księży popełnionych tam w stanie Illinois. A kiedy zaczęli, no to jak to ja zawsze mówię, im dalej w las, tym więcej drzew, więc dochodziły kolejne przypadki i w sumie razem jest ich 451 jako kleryków, a aż 1997 dzieci w 6 diecezjach Illinois. I aż prosi się w tym momencie zapytać, a ilu nigdy się nie zgłosiło, bo się wstydziło, bo się obawiało, bo nie chciało rozgłosu, bo nie chciało zeznawać. I to wszystko, kochani. Nie ma co więcej dolewać benzyny do ognia, no bo tyle wiadomości już wystarczy. Buziaczki, uściski i pa.